Nie no, jestem. Tylko myślę, że tak powiem. W każdym razie, no podejście któreś tam <clears throat> od nowa. Dokonam jednej ważnej zmiany, żeby nie było bugów. Gra jest zoptymalizowana pod pady, więc będę sobie grał komfortowo. Zapisz zmiany i wyjdź. Korzystając z pada. Myszy już nie ma, mogę ją wsadzić sobie. W sumie jest do dobry, bo zaraz mogę sobie wsadzić. Nie no, działa, dobra. <clears throat> Eee, zaraz opcje. Rozgrywka, dźwięk, włącz autozapis, pokazuj zdrowie, kamera, wyświetlaj napisy, obraz. Zablokuj mysz w oknie. <laughs> A jak nie ma okna? Jest synchronizacja, jest wygładzanie klatek, wszystko jest, krótko mówiąc. Um, efekty na wysokim tym. No to konkrety. Oczywiście klasyczny, jedyny sensowny układ. Iron Man. Ograniczałem podpowiedzi i korzystając z faktu, że jest druga, ten, druga fala. To chyba było dobre. A to, że statystyki rosną losowo, to co to znaczy? Co to ta druga fala? To jest jak się grę raz przeszło, to można sobie poustawiać. To jest złe. Jeden mówi, że dobry shit, ale co to znaczy dobry, dobrą sprawę? Statystyki, czyli celność, wytrzymałość i tak dalej, tak? Jak rozumiem. I losowo to znaczy, że może nagle awansować, czy losowo, czy zależnie od tego, co zrobił, czy... Hmm. Czy opłaca się grać X COM Enemy Unknown? Tak, tak, podstawka jest super. Zwłaszcza, że teraz jest tania. Za pięć złotych było i w ogóle. Dawaj, nie wszyscy są równi. Okej. Ogarniasz teraz, czasem plus jeden, czasem plus dziesięć. A teraz jest ile? <clears throat> Nowa gospodarka. Pokazuje losową ilość funduszy. Co to znaczy losową ilość? Gospodarkę daj. Podobno Winamp pada. Nie używam Winampa od stu lat. Nie wiem, to jest program głupi i tyle. Wszystko będzie kiedyś padało. Eee... Daj wszystko. Próbuj do skutku. To jest syf pole ostrzału. To było fajne.
No i to wszystko. Czemu grasz na padzie? Myszka jest dla biedaków, każda myszka, pada nie każdy. Wszystko poza ruletką obrażeń. Okej. Rozpoczynamy operację E. A jaki to jest dokładny kryptonim, dowiemy się w trakcie. Chcesz pokazać? Nie chcę. Tak więc... Intro znamy. Polskę zaatakowali kosmici, dlatego powstała na Mazurach zbudowana baza X COMu. Przedstawiałem się, jestem Maciej Makuła i...
Francja prosi o pilną pomoc.
I Francja prosi o pilną pomoc. <laughs>
Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Lecimy, zneutralizuj wszystkich. Nieznane zagrożenie. U F O, Francja. Tak, Eucharystia. Spokojnie wymyślimy w trakcie. Hmm.
Uderzeniowy jeden, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w S D. Nie ryzykujcie.
Proszę, proszę. Teraz, <laughs> którym się cokolwiek tu robi, <laughs> na tym się obraca, tym się daje wyżej i niżej i to jest wygodniejsze do diabła. Teraz tak, tym się mogę rozglądać swobodnie, tym mogę zmieniać ludziki swobodnie i tyle, i fajnie. A selektem? A selektem się do... <laughs> robi kolejkę do diabła. <laughs> Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł sterowania tym. <laughs> Zwariuję, sorry. To są żółte działy, to nic nie potrafi.
Gazu! Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Gazu. Jest kosmita, który mnie nie widzi na szczęście chyba. Przyjrzyjmy się temu. Tak. Żeby było taktyczne, no mam nadzieję.
Cisnę!
Ciśnij. Teksty są bez złotwia dobre. Za ciężaru, za samochodzik. Eee, Y. W ogóle nie podpowiada mi, czym jest ten Y na litość boską. Zawsze podpowiadał. A teraz nie podpowiada.
Moving.
I co robi czerwony?
Roger that.
Warta.
Scanning. Jestem pod ostrzałem!
Dobra, kosmici też pijani, dzięki Bogu.
Przygwoździli mnie do ziemi!
Okej. Mamy trzech kosmitów. Mamy granat. Nie chcemy strzału. Chcę użyć granatu. Teraz Boże. Escape działa? W którym się cofa? <laughs> Ktoś grał na fadzie? <laughs> Nie chcę strzału. Jest, dobra. Jest. Tym się wybiera, co ma zrobić kosmita. Swobodne celowanie. Eee, nie da, nie będzie tak dobrze. Co to jest czerwone? To jest B? Chciałem sprawdzić. Trójkątem, <laughs> czyli Y. Nie działa. Czerwone. Dobra. Eee... Podejdź no tutaj
Już tam idę.
i rzuć no granatem. I zabierzemy wszystkich kosmitów do piekła.
Poszedł!
Teraz tak. Podejść i tamtego też zastukać granatem i będzie spokój. A my sobie weźmiemy w tej kolejce, czy dorzuci kobieta. Ja mam wątpliwości jednak, kto to polecał ten, ten pad? Pogelda biegnie, a mamy kupę czasu. Ocenimy teraz sytuację. Co robi L T w takim wypadku? A, jest oddalenie. A było oddalenie na myszce? Mi się wydaje, że nie było. Pewnie było, tylko nie wiedziałem jak. Samochód wybuchnie. Ale wybuchnie w tej kolejce? Było. pięćdziesiąt pięć. Jeszcze wróćmy mimo wszystko.
Double time.
Okej, to jest fajne oddalenie. Aha, samochód się pali. Boże. No, aby co zaczniemy, to była taka testowa tura na padzie.
Nie wyszło mi.
Nie wyszło. Znowu w życiu.
Już tam jestem.
They're starting to lose ground.
Boże, jak się rozleźli. Nie, dobra, nie ma... Ten wybucha luz. Miał wybuchnąć.
Teraz natychmiast musimy uciekać!
Dobra. Pad jest do dupy. Spójrzmy prawdzie w oczy. Edytuj opcje. Sam pokaż ustawienia zaraz. Zbliżenie oddalenie, ruch kursora. Sprawdzenie wysokości, przesuń kamerę. Syf! To jest syf dla głupich ludzi. Tak. Jeszcze raz. Nie wiem, kto to doradzał, ale go potem zbanuję. Chyba go zbanowałem wczoraj zresztą, więc spoko. Jest. Dobrze. Nie, nie chciałem tam dawać pod ten płonący samochód. Okej, ujęcie jeszcze raz. Klasyczny e, Iron Man. Ogranicz podpowiedzi. Opcje zaawansowane, druga fala. I wszystko miało być fajne. Oprócz ruletki obrażeń. I tego, to nie używam, nie używam loadingów. Go. Nie dawaj drugiej fali. Aki, Aki. Na czym polega Iron Man? Że się trzeba przebiec maraton w pewnym momencie, potem przepłynąć trzy kilometry i na rowerze osiemdziesiąt dwa. Mm, uruchomić sam osiemdziesiąt cztery chyba. Uruchomić samouczek? Nie. Okej, więc to był taki, takie déjà vu. Tymczasem znowu zaatakowali. Budujemy bazę w Polsce i ruszamy pomóc komu? Zobaczmy.
Tym razem udajemy się do Rosji.
Rosji. To dobry znak.
Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Tak, Ukar polecał. <laughs> Pada. Eee, jaki tym razem? Nie, to ten sam, ten się nie liczył. To był taki oddział testowy. Nie, nie dało się sterować w ogóle. Straciłem dwie kolejki i wszystko. Daj sobie.
Uderzeniowy jeden, tu centrala. Możecie atakować siły wroga w S D.
Ładna fontanna w ogóle.
Nie ryzykujcie.
Okej, Petrow. Ocenimy sytuację. Tu się kończy mapa, tu się kończy mapa. Idziemy na ukos. Gdzieś tam są kosmici. Gdzieś tam są dziwne rzeczy.
I gdzieś tam są zbiorniczki z naszym super nowym, hiper fajnym bajerem.
Biegnę!
Pytanie, gdzie są zbiorniczki, gdzie są kosmici? A jest, zbiorniczek numer jeden, gdzieś jest numer dwa. To powinna być wzorcowa akcja X-Comy.
I'm on it, Commander. Visual on the goods.
Выхожу.
Chyba ruskiego mam, to w ogóle w Rosji, więc to powinien być samochody, bym sprawdził te samochody pod kątem kamerek i tyle.
Zaraz tam będę.
Podejdź no tu, a potem... Nie wiem, czy jest sens ryzykować, ale podejdziemy tu. Tak, nie zbieraj zbiorników, zabierz szybko wrogów, bo to jest takie proste. Niestety nie jest.
Ruszam.
To jest największy problem. To jest złośliwa gra, robiąca antybuildy, anty-wszystko.
Heading to that location.
Do fontanny podejdź.
Przechodzę na pozycję.
No i kolego, kolego. Prawdopodobnie w tym budynku są ci kosmici.
Лечу туда.
Maksim. Nie jest złośliwa, karze dla błędy. Jest złośliwa, to nie są błędy. Zacznijmy od tego. Nie, na klawiaturą sto razy wygodniej, no gdzie? Kto to tam gadał my padem, dajcie spokój. Czemu stamtąd idą?
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
Wow. Moi ludzie kogoś zastrzelili. Wilson. Twoim zadaniem polega na tym, żeby wbiec do domku,
Hostile spotted.
wcisnąć guzik i tyle. Nic więcej.
Got it. Heading to that location.
Czy one... Nie, dobra, wystarczy, że ta ściana zniknęła i były jakieś jaja. Eee, no dobra, teraz tylko taktycznie się rozstawić.
Idę.
Czyli was dwóch trzeba gdzieś mądrze wycofać. Problem w tym, że mądrze to na przykład tutaj. Hmm.
Idę.
dwadzieścia procent na atak. A więc się podkul. Chociaż raz możemy. Ty nie dorzucisz oczywiście, więc też nic nie kombinujemy. I wycofujemy gdzie? Tu jest, że sprint.
Слушаюсь.
Tutaj. dwadzieścia procent i też się podkul. Albo ty kam, jesteś ruskim. Ty kamp, jedziemy. Czy gram od nowa? I tak i nie. Podejdź.
Зацепило! Происходит?
Rusek.
Нет! Не может быть! Нет!
Dobra. Ruska możemy, nie lubimy ruskich w tej grze. Okej, idzie imba kosmita, którego nikt nie wychwycił oczywiście i Ruska zmasakruje. Ten się wystraszył, bo jest goofy. I ogólnie chyba wszyscy spanikowali. Nie.
Nie raczył umrzeć, bo nie oberwał.
Tak.
Nie pożałowali mi amunicji! Pudło. Mamy kłopot.
Dobra, tyle. No, to by było tyle ten oddział. I jedziemy jeszcze raz. Powiedzcie cięcie.